Szkole, ponieważ Arystoteles założył, jak wiecie, w Gaju Likejosa szkołę, która się nazywała szkołą perypatetycką. No i dlatego, ponieważ perypatetyk to jest spacerujący, to my dzisiaj też będziemy spacerować. Akurat może niespecjalnie tutaj zaczynamy od takiego <laughs> miejsca ciekawego, ale zobaczcie, Arystoteles zajmował się wieloma dziedzinami, tak to wiecie? Logika, metafizyka, fizyka, retoryka, poetyka, polityka, etyka, psychologia. Pani bibliotekarka, która właśnie wydrukowała piękny napis, proszę go pokazać. Proszę go pokazać. Dziękuję. Mamy teraz
Και το βράδυ, το βραδάκι, είσαι σπίρτο που ανάβει φωτιά και με καίει σαν κλαδάκι ως το χάραμα μες στη νυχτιά. Και το βράδυ, το βραδάκι, είσαι σπίρτο που ανάβει φωτιά και με καίει σαν κλαδάκι.
Zobaczymy, co nauczyciele czwartego liceum ogólnokształcącego wiedzą i myślą o Arystotelesie.
Arystoteles jest jednym, czy był jednym z pierwszych filozofów, można w tym przypadku powiedzieć filozofów polityki, który dostrzegł, że demokracja nie jest ustrojem idealnym, bo napisał między innymi o tym, że polityk ateński Perykles wprowadził w Atenach Odpłatność za udział w zgromadzeniu ludowym i również wprowadził odpłatność dla sędziów za sprawowanie swoich funkcji, ale że to spowodowało, że, jak napisał Arystoteles, do tego bycia sędzią cisnęli się pierwsi lepsi nicponie. Czyli Arystoteles uważał, że jak tylko pojawiły się pieniążki za sprawowanie urzędu, władzy, to od razu, no, jak to byśmy powiedzieli dzisiejszym językiem, motłoch też zaczął się cisnąć do tego sprawowania władzy, no bo widział w tym jakieś korzyści materialne.
Arystoteles przedstawił racjonalne dowody na kulistość Ziemi. Między innymi były to kadłuby wyłaniających się statków zza horyzontu oraz kulisty cień, kształt właściwie cienia księżyca podczas jego zaćmienia.
Ciekawe jest również według mnie spojrzenie Arystotelesa na strukturę ciał. Dzielił on ciała ze względu na ich charakter jako ciała lekkie i ciała ciężkie. A stąd też wypływał sposób poruszania się tych ciał. I tak na przykład uważał, że ciała lekkie, ze względu na to tylko i wyłącznie na to, że zaliczane są do ciał lekkich, unoszą się same z siebie do góry, natomiast ciała ciężkie z swojej natury chcą być na dole i dlatego opadają na dół. I stąd na przykład ruchy dzielił na tak zwane naturalne i wymuszone. Do tych ruchów naturalnych na przykład należał ruch ciał lekkich, takich jak na przykład dym czy ogień. No i z natury swojej miały one tendencję do tego, żeby wznosić się do góry.